Szokujące nagranie Ukrainki o 800 plus na 7 paszportów zmieniło się w koszmar. Kilkunastosekundowe nagranie Ukrainki mieszkającej w Polsce wywołało prawdziwą burzę w sieci. Kobieta, pokazując 7 paszportów, zażartowała, że pobiera świadczenie 800 plus na każdy z nich.
Wszystko za nasze. Za co za wasze? Za jakie wasze? Tobie chodzi o 800 plus? No. Na każdy paszport. Patrz, ile mam. Patrz, patrz, policz sobie, wiesz? I na każdy paszport mam 800 plus. Na każdy paszport. Policzył? Dobre. Miłego dzionka. A teraz myśl sobie.
Choć filmik miał być humorystyczną odpowiedzią na hejt, przerodził się w źródło dezinformacji i fali nienawiści. Przyjrzyjmy się szczegółowo tej sytuacji, analizując fakty, reakcje społeczne oraz polityczne wnioski z tego incydentu. 1. Jak doszło do kontrowersji? Nagranie Ukrainki pojawiło się w mediach społecznościowych pod koniec marca. Kobieta, pokazując 7 paszportów, powiedziała: Tobie chodzi o 800 plus. Na każdy paszport mam 800 plus. No, policzył? Film miał być żartobliwą odpowiedzią na komentarz internauty, który zarzucił jej życie na koszt polskiego podatnika. W rzeczywistości paszporty należały do jej rodziny, dwa były jej, dwa jej męża, dwa córki i jeden młodszej córeczki. 2. Fala hejtu i dezinformacji. Nagranie szybko rozprzestrzeniło się w internecie, zwłaszcza na platformie X, dawniej Twitter. Prawicowe profile zaczęły udostępniać filmik z komentarzami typu: Tak nas robią w ciula, za to powinna być deportacja. Wideo zyskało setki tysięcy wyświetleń, stając się narzędziem do szerzenia antyukraińskich nastrojów. Autorka zaczęła otrzymywać groźby, a jej prywatny numer telefonu został upubliczniony. 3. Wyjaśnienia autorki. Kobieta w rozmowie z mediami, m.in. z Konkret24, wyjaśniła, że od 10 lat mieszkam i pracuję w Polsce. Nie jestem osobą, która korzysta z socjalu. To był żart skierowany do hejtera. Podkreśliła, że paszporty pokazane na nagraniu należą do jej rodziny, a nie są dowodem na wyłudzanie świadczeń. Mimo wyjaśnień, fala hejtu nie ustąpiła, a jej działalność gospodarcza również zaczęła być atakowana. 4. Polityczne reakcje i komentarze. Wydarzenie stało się pretekstem do dyskusji na temat polityki socjalnej wobec obcokrajowców w Polsce.
Niektórzy politycy prawicy wykorzystali sytuację, by krytykować programy socjalne, twierdząc, że są one nadużywane przez cudzoziemców. Z kolei media liberalne zwróciły uwagę na problem dezinformacji i eskalacji nienawiści w internecie. 5. Dlaczego ten żart poszedł tak źle? Eksperci do spraw mediów społecznościowych wskazują, że humor w internecie łatwo traci kontekst, szczególnie w atmosferze napięć społecznych. W Polsce, gdzie temat uchodźców i świadczeń socjalnych budzi skrajne emocje, żart Ukrainki został odebrany dosłownie przez wielu użytkowników. Podsumowanie. Nagranie Ukrainki stało się przykładem, jak łatwo żart może przerodzić się w narzędzie dezinformacji i hejtu. W rzeczywistości nie doszło do żadnego wyłudzenia świadczeń, a cała sytuacja opierała się na nieporozumieniu. Incydent ten pokazuje również, jak ważna jest odpowiedzialność w mediach społecznościowych oraz potrzeba edukacji w zakresie weryfikacji informacji. Wnioski i ciekawostki. Wniosek polityczny. Wydarzenie uwidoczniło podziały społeczne i polityczne w Polsce, szczególnie w kontekście pomocy dla uchodźców. Ciekawostka. Na Ukrainie rzeczywiście można mieć dwa paszporty, biometryczny i zwykły. To wyjaśnia, dlaczego rodzina Ukrainki miała ich aż 7. Opinia eksperta. Dezinformacja w mediach społecznościowych jest jak pożar, trudno go ugasić, gdy już się rozprzestrzeni. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostepnij.pl. Razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.